Wybór miejsca do żeglowania nie był przypadkowy. Oglądając film Mamma Mia z gwiazdorską oprawą, malowniczymi widokami, przyrodą oraz turkusowymi zatokami, ciężko nie pomyśleć nad sprawdzeniem żeglarsko tego rejonu, jakim jest archipelag wysp Sporady w Grecji. Ku wielkiemu zaskoczeniu rejon okazał się również jednym z najtańszych w Europie.
Mówili, że są pączki w Grecji, no i leży.
Wyspy są ułożone z zachodu na wschód, a wiatr o nazwie Meltemi, docierający również na Sporady, choć nie tak intensywny jak na Cykladach, zwykle wieje z północnego wschodu z siłą 4 do 7 w skali Beauforta. Takie ułożenie wysp oraz kierunków wiatrów powoduje, że nie trzeba często halsować, a żegluga jest szybka i przyjemna. Najwięcej kotwicowisk oraz portów znajduje się na południowych stronach wysp, dając najlepsze schronienie przed silnymi wiatrami. Wyspy są porośnięte bujnymi lasami piniowymi, gajami oliwnymi, co łącznie z Korfu odróżnia je od pozostałych greckich wysp, czy na przykład Chorwacji, gdzie wyspy są najczęściej spalone przez słońce. Na wschód od wyspy Alonissos zaczyna się największy morski park narodowy w Europie, utworzony w 1992 roku, obejmujący 7 wysp, z czego nie na wszystkich można się zatrzymywać jachtem, więc warto zapoznać się z aktualną informacją na stronie parku. Nurkowanie na Alonissos to raj dla miłośników podwodnych przygód, oferujących krystalicznie czystą wodę, imponujące jaskinie, ściany skalne oraz pierwsze w Grecji podwodne muzeum wraku statku Peristera, pełnego amfor z V wieku przed naszą erą.
Kotwicowisko obok malutkiej kaplicy świętego Jana Chrzciciela na wyspie Skopelos, znanej z filmu Mamma Mia, nie jest bezpiecznym miejscem do dłuższego postoju jachtem z uwagi na dużą ilość głazów na dnie oraz brak lądu, który osłaniałby zatokę od północnych wiatrów. Lepszym rozwiązaniem, polecanym przez lokalnych skiperów, jest postój w marinie Lutraki, przejażdżka busem i 5-kilometrowy spacer widokową drogą do kaplicy lub można też zamówić taksówkę za około 20 euro w jedną stronę.
To mi jest takie koło potrzebne po prostu rozkładane na rejs. Małe do toalety, duże tutaj.
Co nas zaskoczyło, to to, że pomimo rozgłosu i sławy, jaki dał film Mamma Mia, rejon pozostał cichy i spokojny, bez wielkoskalowej turystyki, zachowując swoją dziewiczość. Przed wejściem do Zatoki Pagasyńskiej w mieście Kiriaki można się zatrzymać bezpiecznie przy prywatnych nabrzeżach lokalnych tawern. Na przykład tawerna Manolas oferuje wodę, prąd oraz muringi, co jak na standardy greckie jest sytuacją wyjątkową, a wszystko to w zamian za kolację w restauracji przy jachcie dla swojej załogi. Jedzenie w Manolas jest wyśmienite i przygotowywane z porannego połowu lokalnych rybaków. Link do tawerny zostawiam w opisie filmu, bo warto tam zawitać. We wrześniu ceny w restauracjach są około 40% niższe niż na przykład w Chorwacji, Włoszech czy w innych rejonach Grecji. Opłaty portowe, o ile w ogóle występują, najczęściej nie przekraczają 30 euro za jacht długości 15 metrów.
Nasz rejs trwał tydzień i w tym czasie pokonaliśmy około 180 mil morskich. Jest to zdecydowanie za krótko jak na ten rejon i z całą pewnością wrócę tam, by odkrywać ten wspaniały zakątek Grecji, do czego serdecznie każdego z Was zachęcam.